Witaj szkoło! Po przerwie wakacyjnej uczniowie powrócili do placówek szkolnych. Uroczysta inauguracja z tej okazji w powiecie wodzisławskim miała miejsce w zespole szkół ponadpodstawowych w Rydułtowach. Obchody rozpoczęły się uroczystym apelem i odśpiewaniem pieśni przez uczniów z klas mundurowych oraz odśpiewaniem hymnu państwowego.
Nasza inauguracja to rozpoczęcie roku szkolnego we wszystkich naszych szkołach, 12 szkół i placówek, bo tyle jest na terenie powiatu wodzisławskiego. No i cóż, liczby są imponujące. Prawie 6 tysięcy uczniów będzie chodzić do wszystkich naszych szkół. Prawie 2000 mamy pierwszoklasistów, co jest bardzo dobrym wynikiem, bo najbardziej bali żeśmy się właśnie rekrutacji tegorocznej. No i prawie 700 nauczycieli będzie nauczać i wychowywać naszą młodzież.
W uroczystościach udział wzięli m.in. przedstawiciele władz powiatu, parlamentarzyści, służby mundurowe czy dyrektorzy szkół oraz nauczyciele.
Staramy się jak najlepiej wyposażać te szkoły, pracować nad tym, nad zmianą wizerunku naszych szkół i doposażać tak, aby mogły w sposób jak najlepszy świadczyć te usługi dydaktyczne dla młodzieży naszego powiatu i nie tylko, bo mamy i uczniów nawet z Katowic.
Cały czas się bardzo, bardzo staramy i żeby oświata się zmieniła na lepsze, to oczywiście jest to praca wielu, wielu ludzi, bo przede wszystkim tych, którzy pracują dla tej oświaty, a więc wszystkich nauczycieli, dyrektorów głównie, no a my tak w Wydziale Oświaty staramy się zadbać o nich, zadbać o spokój, o to, żeby ich marzenia się spełniały i myślę, że to wszystko dlatego tak dobrze się układa.
W ofercie kształcenia szkół powiatu wodzisławskiego pojawił się w tym roku nowy kierunek – technik stylista. Przyszli projektanci mody, styliści czy organizatorzy pokazów mody mogą się uczyć zawodu w zespole szkół licealnych i technicznych w Rydułtowach.
Mamy nadzieję, że uda się nam jakby zachęcić uczniów naszego powiatu i nie tylko, aby właśnie w przyszłym roku wybrali właśnie ten kierunek kształcenia. W tym momencie mamy 15 uczniów i co stwarza oczywiście idealne warunki do pracy, tym bardziej, że jest to taka praca kreatywna, twórcza.
Uczniowie szkół powiatu wodzisławskiego kształcą się w sumie na 46 kierunkach w 10 placówkach. W ostatnią niedzielę wakacji odbyła się 22. edycja Powiatowego Rajdu Rowerowego. W 32-kilometrową trasę, która rozpoczynała się w rodzinnym parku rozrywki Trzy Wzgórza, wyjechało ponad pół tysiąca uczestników.
Bezpieczeństwo, dobrą zabawę i Zachęcenie mieszkańców naszego powiatu i nie tylko, bo są uczestnicy spoza powiatu, właśnie do takiego aktywnego wypoczynku, aktywnego spędzenia wolnego czasu.
Trasa rajdu prowadziła przez Wodzisław Śląski, Turzę Śląską, Ładziska, Godów, Skrzyszów i Podbucze. W rajdzie uczestniczyły również dzieci oraz seniorzy.
To dzieci odpowiednio, dla mnie mogło być troszkę więcej, ale jest spoko.
Pierwszy raz na
Nie, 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 już któryś raz z kolei.
Dobrze wrażenia. Fajny ten rajd, nie był za bardzo męczący. Dobrze, że postoje były i że złączyliśmy się razem, bo niektórzy tam z tyłu trochę byli.
Nie, cała rodzina, piątka nas jechała, także z dziećmi ręcznie i wszystko się super udało.
Pierwszy raz?
Nie, nie, jeździmy już od kilku lat.
Po niespełna 4 godzinach jazdy rowerzyści wrócili na teren rodzinnego parku rozrywki. Czekał na nich w tym miejscu posiłek regeneracyjny oraz szereg atrakcji dla dzieci i dorosłych. Wszystko to w ramach Festiwalu Organizacji Pozarządowych.
Organizacje są bardzo potrzebne. Wiadomo, że one działają w różnych sferach działalności naszego powiatu, są nierozłącznym elementem. I pracujemy wszyscy na zasadzie pomocniczości, suwerenności.
W sumie na terenie powiatu działa ponad 300 takich organizacji.
Nasz uniwersytet działa 15 lat, zrzesza w tej chwili przeszło 380 członków. Nasi studenci będą rozpoczynać rok akademicki 1 października, tak jak i wszyscy studenci w kraju. Głównie nasza rola polega na tym, że pracujemy społecznie dla środowiska seniorów.
Zachęcamy przede wszystkim do badań profilaktycznych, bo naszym celem jest jakby przełamanie tego tabu związanym z chorobą nowotworową piersi. Prowadzimy szeroką profilaktykę raka piersi w społeczeństwie. Spotykamy się z uczennicami w szkołach, seniorami, z kobietami z różnych środowisk społecznych.
Na festiwalu zaprezentowano również wóz strażacki z całym specjalistycznym sprzętem. Można było również podziwiać wyposażenie wojskowe z zeszłego stulecia, zjeść coś słodkiego, a dla najmłodszych przygotowano szereg atrakcji i animacji. We wrześniu 1952 roku do Domu Dziecka w Gorzyczkach trafił pierwszy wychowanek. Placówka w tym roku obchodzi okrągłą 70. rocznicę działalności. Z okazji tego wyjątkowego jubileuszu zorganizowano specjalną uroczystość.
Było dość dynamicznie, szczególnie to widać po liczbie dzieci, którą na dzisiaj mamy w pieczy zastępczej. Kiedyś w latach 50. było 100 dzieci, na dzień dzisiejszy mamy 50 miejsc dla dzieciaków. Kiedyś był jeden dom dziecka państwowy, zmienił się w dom dziecka, teraz jest już powiatowy dom dziecka, a do tego mamy w powiecie dwie dodatkowe placówki. Powiatową placówkę opiekuńczo-wychowawczą w Gorzyczkach, jak również powiatową placówkę opiekuńczo-wychowawczą w Wodzisławiu Śląskim, jak również wspomniany dom dziecka w Gorzyczkach.
Główna część obchodów odbywała się na terenie oazy aktywności.
Uroczystość bardzo ważna, doniosła i bardzo potrzebna.
Ponieważ dzieci szczególnej troski, dzieci potrzebujące w naszym powiecie zajmują szczególne miejsce.
W tej chwili tworzone są i generalnie polityka idzie w tym kierunku, aby tworzyć mniejsze domy dziecka i standardy przewidują 14-osobowe placówki. Daliśmy radę utworzyć dwie placówki w Gorzyczkach, pomimo występujących trudności, i jedna tu funkcjonująca w sąsiednim budynku w Wodzisławiu.
Na zakończenie swojego wystąpienia starosta wspólnie z Krystyną Kuczerą, która w zarządzie powiatu odpowiada za nadzór nad powiatową pomocą społeczną, oraz przewodniczącym Rady Powiatu przekazali na ręce dyrektora symboliczny czek na kwotę 7000 zł. Dla zebranych gości przygotowano również występ artystyczny w wykonaniu trio Appassionato. Na terenie ośrodka wypoczynkowego Olza odbył się koncert Powiatowy Blues. Jego głównym celem jest integracja środowiska osób niepełnosprawnych, a także umożliwienie im aktywnego uczestnictwa w życiu kulturalnym regionu.
Ktoś zapytał, dlaczego blues? Bo blues ma wiele odmian, wiele rodzajów bluesa, jest bardzo różny. I tak samo jak my wszyscy jesteśmy bardzo różni, chcemy pokazać tym koncertem, tym spotkaniem, że wszyscy, tak jak jesteśmy różni, możemy się bardzo dobrze bawić razem i pokazać to, że wszyscy jesteśmy równi i wszyscy jesteśmy ważni.
Ogromnie się cieszę, że wróciliśmy do tych spotkań, ponieważ integracja między osobami niepełnosprawnymi a osobami pełnosprawnymi jest niesamowita. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem ich emocji, tego, w jaki sposób tańczą, poruszają się. Często jest to ich sposób na przedstawienie swoich emocji.
W 15. edycji wydarzenia udział wzięło prawie 900 osób z 24 ośrodków znajdujących się na terenie całego województwa śląskiego. Każdy z uczestników otrzymał czerwony kapelusz, który przyczynił się jako element ubioru do stworzenia niesamowitego klimatu.
Naprawdę tutaj jest dużo tych ludzi, przyjeżdżają z dalekich stron. Kędzierzyn, Jastrzębie, Knurów widziałem, gdzieś tam nawet Chrzanów, a więc naprawdę daleko, daleko.
Bardzo fajnie, bo osoby niepełnosprawne mogą się bawić, mogą się spotkać z innymi osobami.
Bardzo lubię muzykę i fajnie jest.
Przed publicznością zagrał zespół BR Band, któremu przewodzi Bogdan Rumiak. Formacja w swoich wystąpieniach łączy ze sobą bluesa, funka i rock'n'rolla. W organizację wydarzenia włączyło się również blisko 50 wolontariuszy z ZSP w Wodzisławiu Śląskim.
Kobiety w ciąży oraz pary planujące powiększenie rodziny miały okazję poznać ofertę Powiatowego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Wodzisławiu Śląskim. Odbyły się tam bowiem dni promocji zdrowia.
Przygotowaliśmy szereg propozycji takich atrakcyjnych spotkań z na przykład doradcą laktacyjnym, z fizjoterapeutą, który pomaga, czy też podpowiada mamom, w jaki sposób dbać o kręgosłup w czasie ciąży. Szereg różnych innych możliwości rozmowy z doradcami, którzy potrafią matkom pomóc, żeby przez ten okres przejść jak najbardziej, jak najmniej dotkliwie i jak najbardziej komfortowo.
Podczas Dnia Otwartego odwiedzający mogli m.in. zwiedzić szkołę rodzenia czy wziąć udział w wielu wykładach dotyczących pielęgnacji noworodka, a także skorzystać z bezpłatnych, indywidualnych konsultacji ze specjalistami.
Dla młodych mam można zobaczyć sobie porodówkę, czyli miejsce, w którym myślę, że dzieci i kobiety najlepiej spędzą czas. Można zobaczyć, jak to wygląda od podwórka. I no, kilka propozycji, które tu są zawarte, czyli porady dietetyczne, zdjęcia małych dzieci, jakieś upominki, więc to wszystko można zobaczyć.
Władze, jak i cały personel szpitala starają się stworzyć miejsce przyjazne przyszłym matkom od początku do momentu rozwiązania.
Myślę, że w przyszłości będzie jeszcze wiele takich inicjatyw, a powiat wodzisławski, tak jak wcześniej powiedziałam, zawsze będzie wspierać nasz szpital, bo ten szpital jest dla naszych mieszkańców. I zależy nam na tym, żeby mieszkańcy, którzy przyjdą do tego szpitala, wyszli zadowoleni, ale przede wszystkim i zdrowi.
Na uczestników wydarzenia czekał zdrowy poczęstunek, a także atrakcyjne upominki i nagrody ufundowane przez sponsorów.